Najmodniejsze plany dietetyczne ostatnich lat. Jak wybrać właściwy? W teorii odchudzanie i utrzymanie dobrego zdrowia za pomocą diety jest banalnie proste. Wystarczy jeść mniej, ale zdrowiej i przeplatać to wszystko odpowiednią dawką ruchu. W praktyce ile osób, tyle powinno być różnych sposobów na odchudzanie. Wynika to z faktu, że każdy z nas ma inną przemianę materii, inną historię choroby, inne preferencje żywieniowe i prowadzi inny tryb życia. Jakie diety w ostatnich latach zyskały na popularności? Czy są one korzystne dla zdrowia? Czy dieta cud istnieje? W odchudzaniu i promowaniu zdrowego stylu życia ważne jest to, aby znaleźć sposób żywienia idealny dla siebie. To znaczy jaki? Taki, który będziesz mógł stosować przez resztę swojego życia, a nie tylko przez 2 lub 3 tygodnie do osiągnięcia upragnionych rezultatów. Czasem trzeba przejść przez wiele dróg i przetestować wiele różnych modeli żywieniowych, aby znaleźć ten, który nam najbardziej odpowiada. Tu należy zaznaczyć, wcale nie musi to być ten dający najbardziej spektakularne efekty utraty masy ciała. Dieta cud to tak naprawdę taka, która nie będzie u Ciebie wywoływać stresu, głodu, cierpienia fizycznego i emocjonalnego, ani wyrzutów sumienia. Musi obejmować produkty, które lubisz i ilości pożywienia, które nie będą wprowadzać Cię w stan permanentnego głodu, bo z fizjologią trudno wygrać i w końcu apetyt na coś kalorycznego zwycięży. W wielu współczesnych dietach, takich jak Dash czy Śródziemnomorska, utrata masy ciała jest tylko przyjemnym efektem ubocznym. Tak naprawdę zasady działania tych diet opierają się właśnie na wyżej wymienionych wartościach. Ma być sycąco, smacznie, przyjemnie i bardzo zdrowo, z zachowaniem deficytu kalorycznego. Diety dobre dla większości ludzi to takie, które zapewniają odpowiednią podaż wszystkich składników pokarmowych i bioaktywnych. Nie powinny więc eliminować całych grup produktów, chyba że ma to medyczne uzasadnienie, jak w przypadku diety bezglutenowej dla osób chorych na celiakię, czy bezmlecznej dla alergików. Jak nie dobierać dla siebie planów dietetycznych? Koniecznie spróbuj tej diety paleo. Odkąd przeszłam na tą dietę, skończyły się wszystkie moje problemy z cerą. Ciotka koleżanki mojej mamy schudła 15 kg w tydzień na diecie kopenhaskiej. Nie wiem, po co się tak męczy z tym chodzeniem do dietetyków przez tyle lat, skoro wystarczy 3 tygodnie na tej diecie. Koniecznie wyeliminuj gluten, od niego tak puchniesz. Moja kuzynka odstawiła gluten i od razu twarz jej wyszczuplała. Dowody anegdotyczne mają to do siebie, że nie są dowodami naukowymi. Dopiero badania naukowe potwierdzają, czy dana dieta potrafi przynieść konkretne efekty przy zastosowaniu jej na odpowiednio licznej, zróżnicowanej grupie ludzi. Z tego powodu, jeśli jakiś model żywieniowy sprawdził się u jednej osoby, wcale nie musi sprawdzić się u każdego. Co więcej, osoby, które twierdzą, że dana dieta cud przyniosła u niej fantastyczne efekty, Być może za miesiąc lub dwa będzie borykać się ze skutkami zdrowotnymi tej diety lub efektem jojo. Nie warto sugerować się zbytnio aż tak entuzjastycznie opiniami na temat danej diety, tym bardziej też nie warto testować każdej z nich na sobie metodą prób i błędów. Takie częste stosowanie różnych diet, szczególnie tych eliminacyjnych i redukcyjnych, może prowadzić do rozregulowania metabolizmu i jeszcze bardziej utrudnić odchudzanie w przyszłości. Gdyby w istocie dieta tak bardzo zachwalana przez Twoją koleżankę działała na wszystkich, to dietetycy na całym świecie nie mieliby co robić, a każdy byłby szczupły. Jeśli jakiś plan dietetyczny polega na gotowaniu zróżnicowanych 5 posiłków dziennie, a Ty przez 14 godzin dziennie przebywasz poza domem, to nie musisz wcale zaczynać takiej diety. Już wiesz, że drugiego dnia, gdy wrócisz z pracy ze świadomością, że musisz jeszcze przygotować 5 różnych posiłków na jutro, Twój entuzjazm opadnie i zamówisz pizzę z dostawą do domu. Z drugiej strony, choć dieta pudełkowa jest naprawdę wygodna dla osób, którym brakuje czasu, to ci, którzy uwielbiają gotować i mają na to czas, mogą być niezadowoleni z wyręczenia ich z tej czynności, co też nie wpłynie korzystnie na postęp w diecie. Dieta bezglutenowa dla osób, które nie mają stwierdzonej celiakii ani nietolerancji na gluten, ale za to nie potrafią sobie odmówić pszennej bułeczki czy pizzy w sobotni wieczór, będzie prawdziwą męczarnią. Nieuzasadnione medycznie odstawienie glutenu prędzej czy później da o sobie znać pod postacią pytań, po co właściwie się tak męczę, skoro moje jelita dotąd świetnie dawały sobie radę z glutenem. Dieta ketogeniczna, czyli zakładająca wysokie spożycie tłuszczu i białka kosztem węglowodanów, nie będzie zbyt dobra dla Ciebie, jeśli od zawsze nie lubiłeś tłustych potraw i raczej odkrawałeś z szynki kawałki tłuszczu, a wszystkie smażone potrawy dokładnie odsączałeś na ręczniku papierowym. Choć w tej diecie dba się głównie o podaż dobrych tłuszczów, to nie dla każdego będzie to przyjemna modyfikacja nawyków żywieniowych. Już na etapie wyboru danego planu żywieniowego zwróć uwagę, czy jest ona tożsama z Twoimi preferencjami żywieniowymi lub trybem życia. Chodzi o to, abyś nie był zmuszony rezygnować z dotychczasowych nawyków lub zmieniać swoje przyzwyczajenia o 180 stopni. To raczej zniechęci Cię do odchudzania niż pomoże osiągnąć sukces. Najpopularniejsze diety, dla kogo są dobre? W dalszej części materiału przedstawiam rozpiskę najpopularniejszych w ostatnich latach modeli żywieniowych, które można traktować w wielu przypadkach nie jak krótkotrwałą dietę, lecz sposób na życie w celu utrzymania zdrowia. No i też to wpłynie pozytywnie na kondycję, dobre samopoczucie, no i szczupłą sylwetkę. Dieta ketogeniczna, czyli keto.
Polega na zmuszaniu organizmu do przestawienia się spalania glukozy na spalanie tłuszczu zmagazynowanego w tkance tłuszczowej jako źródło energii. Osiąga się to poprzez zredukowanie do minimum poziomu węglowodanów, a zwiększenie podaży tłuszczów i białek. Dieta zapewnia sytość i szybkie efekty utraty tłuszczowej masy ciała bez utraty mięśni, co jest ważne szczególnie dla sportowców lub osób dbających o odpowiedni kształt sylwetki. Może być dobra dla osób z cukrzycą typu 2, lecz niewskazana dla osób chorujących na cukrzycę typu 1. Bez względu na Twój aktualny stan zdrowia, skontaktuj się z lekarzem, zanim rozpoczniesz dietę keto. Pamiętaj o tym, że będziesz musiał rezygnować na niej z jedzenia pieczywa, ryżu, kaszy czy makaronów, a nawet ziemniaków, więc dla wielu to może być naprawdę trudne. Keto pozwala schudnąć, unormować poziom cukru we krwi, poprawić kondycję i wyrzeźbić sylwetkę. Jest to dieta eliminacyjna wykluczająca bardzo szeroką grupę produktów spożywczych, więc jej utrzymanie przez dłuższy czas może być niekoniecznie niekorzystne dla zdrowia, ale po prostu trudne. Dieta paleo polega na spożywaniu żywności nieprzetworzonej z produktów, jakie były dostępne dla naszych paleolitycznych przodków. Były to mięsa, drób, jaja, jagody, grzyby, a także warzywa ze zrównoważonych, ekologicznych upraw, charakterystyczne dla naszej szerokości geograficznej. To dość ograniczona grupa produktów żywieniowych sprawiająca, że musisz stale uważać na to, co jesz. Może to oznaczać konieczność rezygnacji z wyjścia do restauracji czy kupowania gotowych produktów. Niestety dieta wyklucza nabiał, wiele warzyw i owoców, roślin strączkowych oraz zbóż. Dieta Atkinsa to dieta bliska ketogenicznej, polegająca na zwiększeniu ilości białka i tłuszczu w diecie, a ograniczeniu do niewielkiej ilości podaży węglowodanów. To dieta niewskazana dla osób z chorobami nerek z uwagi na wysoką zawartość białka, ale również dla osób cierpiących na cukrzycę. Dieta Dash. W diecie tej eliminuje się pokarmy o wysokiej zawartości sodu, czyli głównie ogranicza się sól w pożywieniu. Zwiększa się podaż owoców, warzyw, ale ogranicza spożywanie tłuszczów trans i nasyconych. To dieta polecana głównie osobom zagrożonym lub chorującym na serce, gdyż doprowadza ona do obniżenia ciśnienia i poprawy stanu zdrowia osoby zagrożonych nadciśnieniem i zawałem. Może to być dobra dieta praktycznie dla każdego. Nie wyklucza żadnej konkretnej grupy produktów oprócz soli i szkodliwych tłuszczów, których i tak jest zbyt dużo w diecie zachodniej. To dieta, którą można, a nawet warto stosować przez całe życie. Ma duże znaczenie w profilaktyce chorób cywilizacyjnych. Dieta śródziemnomorska popularna jest w krajach basenu Morza Śródziemnego, ale coraz częściej spożywa się ją także na całym świecie z uwagi na Wysokie walory zdrowotne. Polega na wysokim spożyciu ryb, owoców morza, mniejszej ilości chudego mięsa, częstszym spożywaniu nasion, pestek i orzechów, a także olejów roślinnych zamiast tłuszczów zwierzęcych. Ważne, aby unikać spożywania żywności wysoko przetworzonej, pełnej cukru i tłuszczów trans. Ważnym elementem tej diety jest także wysokie spożycie warzyw, owoców i pełnych ziaren zbóż, co jest podstawą zdrowego odżywiania. To dieta o charakterze profilaktycznym, ma wysokie właściwości przeciwzapalne i pozwala utrzymać młodość na długo, stąd też polecana jest w zasadzie każdemu jako modelowe żywienie na co dzień bez specjalnych restrykcji. Dieta Mind to dieta stymulująca pracę układu nerwowego na najwyższych obrotach. Jej podstawą są produkty spowalniające procesy neurodegeneracyjne, utrzymujące wysoki poziom aktywności komórek poprzez przeciwutleniacze i kwasy tłuszczowe omega-3. W praktyce jest to dieta łącząca DASH i dietę śródziemnomorską. Jest bardzo do nich podobna i również łatwa w stosowaniu na co dzień, gdyż nie wymaga żadnych specjalnych restrykcji oprócz odstawienia tego, co ewidentnie nam szkodzi: cukier, sól, biała mąka, kwasy tłuszczowe trans. Stworzona została z myślą o hamowaniu postępów Alzheimera i Parkinsona i zapobieganiu tych chorobom, ale z powodzeniem mogą ją też stosować ludzie starsi, młodsi, uczniowie czy studenci, którym zależy na utrzymaniu swojego umysłu w jak najlepszej kondycji przez całe życie. Dieta low carb, niskowęglowodanowa, polega na ograniczaniu spożywania węglowodanów do 60 gramów dziennie. Może to być korzystne dla szybszej utraty masy ciała, ale niekoniecznie tłuszczu, uregulowania poziomu cukru we krwi i poprawie swoich nawyków żywieniowych. Może być ona dobrym wyborem na przykład dla osób, które lubią konkretne jedzenie, a nie przekąski z makaronem, chlebem czy słodycze. Intermittent fasting, przerywane posty, nie wymaga drastycznych zmian w jakości spożywanych posiłków, ale innego rozłożenia ich w czasie. Polega na wydłużeniu okresu, w którym nie je się niczego do około 16 godzin dziennie. W ciągu dnia na przykład pomiędzy 9 a 17 jest okno żywieniowe, w którym można jeść. Zazwyczaj ostatni posiłek spożywa się na kilka godzin przed zaśnięciem, a pierwszy kilka godzin po obudzeniu, co daje wystarczająco dużo czasu, aby rozpocząć proces pozyskiwania energii z tłuszczu zamiast glukozy zgromadzonej w mięśniach czy wątrobie. Pamiętaj, że każda dieta odchudzająca działa, ponieważ jesteś w deficycie kalorycznym. To nie rodzaj diety sprawia, że chudniesz, tylko deficyt kaloryczny. Ten post może być korzystny dla osób, które mają problemy z wahaniem cukru we krwi, Pomaga uregulować ten cukier. Jednak niewskazane jest dla osób z cukrzycą typu pierwszego, kobiet w ciąży i karmiących, gdyż może powodować osłabienie. To dobry sposób na odchudzanie i zmianę nawyków żywieniowych dla osób, które dotąd miały problemy z kompulsywnym objadaniem się, zwłaszcza wieczorami, lub budziły się w ciągu nocy, żeby podjadać. To bardzo niekorzystne nawyki, które warto zmienić, nawet jeśli ma to być okupione kilkudniowym dyskomfortem wynikającym z przestawienia się organizmu na nowe godziny jedzenia. Dieta wegetariańska polega na eliminacji mięsa i ryb, zastępuje się je innymi źródłami białka i tłuszczu, nabiałem, jajami, olejami roślinnymi. To dieta doskonała dla osób, które buntują się przeciwko zabijaniu zwierząt lub nie przepadają za mięsem. Istnieje wiele badań mówiących o tym, że dieta ta jest również zdrowa dla dzieci, a ograniczenie przetworzonego mięsa może przyczynić się do wielu korzyści zdrowotnych, zmniejszenie ryzyka zawału serca, nadciśnienia, miażdżycy, a także otyłości. Dieta wegetariańska polega na eliminacji wszystkich produktów pochodzenia zwierzęcego, mięso, ryby, owoce morza, jaja, nabiał, żelatyna, a nawet miód. Pod warunkiem odpowiedniego bilansowania i suplementacji może być korzystna dla naszego zdrowia. Jest dość restrykcyjna i trudna do utrzymania, szczególnie u osób, które uwielbiają jaja czy nabiał. Często wybierają je osoby, którym leży na sercu dobro zwierząt z powodów ideologicznych. Wiele badań wykazało również korzyści zdrowotne wynikające z przejścia na ten sposób żywienia. Z uwagi na jego restrykcyjność nie poleca się go osobom, które chcą tylko schudnąć lub które nie lubią gotować, ale nie mają dość czasu, by odpowiednio bilansować i suplementować swoją dietę, co wymaga też wprawy. Dieta FODMAPs ogranicza niektóre rodzaje węglowodanów, których jelita nie potrafią wchłonąć. To dieta dość restrykcyjna, wykluczająca konkretną grupę żywieniową. Zaleca się ją osobom cierpiącym na zespół jelita drażliwego lub SIBO, natomiast nie ma wskazań, aby stosowały ją osoby pragnące po prostu schudnąć lub odżywiać się zdrowiej. Dieta FODMAP ma charakter krótkotrwałej leczniczej diety, którą stosuje się raczej pod okiem lekarza lub dietetyka. Intuicyjne jedzenie, najprostszy, ale jednocześnie najbardziej wymagający sposób żywienia, polega na uważnym wsłuchiwaniu się w potrzeby swojego ciała zamiast na liczeniu kalorii i makroskładników. W zależności od tego, jaki jest nasz obecny stan zdrowia, stan mikroelementów w organizmie czy poziom hormonów, mamy różne zapotrzebowanie na jedzenie. W tej diecie jesz co chcesz, ale bardziej czujniej. Gdy masz ochotę na coś słodkiego lub słonego, jesz to, ale nie doprowadzasz do przejedzenia. Odchodzisz od stołu, gdy poczujesz się syty, a nie kiedy wyczyścisz talerz. To dieta polegająca na olbrzymiej samokontroli, dobra do stosowania w zasadzie przez całe życie. Niewskazana dla osób otyłych lub mających tendencję do łakomstwa. Mogą one mylić potrzebę jedzenia z jedzeniem kompulsywnym. Zanim podejdziesz do tego rodzaju diety, poczytaj odpowiednią literaturę na jej temat i dowiedz się, jak funkcjonują mechanizmy głodu, sytości i potrzeb w Twoim organizmie. Wyżej wymienione diety to w większości sposoby żywienia, które mają swoje podstawy naukowe i które nie powinny przynieść szkód organizmowi. Nie każda będzie idealna dla Ciebie, ale też żadna nie powinna przynieść szkód Twojemu organizmowi, choć nie obiecuję też spektakularnych efektów. Z pewnością powinieneś wystrzegać się jednak diet, które opiszę później, a które właśnie obiecują złote góry. Najpopularniejsze diety cud, które lepiej nie stosować. Dieta kopenhaska to bardzo popularna dieta w kręgach osób, które wielokrotnie i bezskutecznie walczą o szczupłą sylwetkę, na szczęście coraz rzadziej stosowana. Polega na stosowaniu bardzo konkretnych wytycznych dietetycznych przez kilka tygodni, praktycznie nie uwzględniając schorzeń obecnej masy ciała, płci, wieku i innych parametrów. Na tej diecie spożywasz na przykład jajko na twardo i dwa liście sałaty, popijając to czarną kawą bez cukru. To żywienie bardzo monotonne i restrykcyjne, które pozwala szybko zgubić zbędne kilogramy, ale najczęściej prowadzi do efektu jojo. Dieta Dukana to dieta białkowa polegająca na całkowitej eliminacji węglowodanów oraz tłuszczów i spożywaniu wyłącznie produktów białkowych. Kilka dni białkowych przeplatanych jest tu kluczowym cheat dayem, podczas którego jesz co chcesz i ile chcesz. Wysoka ilość białka w diecie i brak warzyw czy owoców to bardzo niekorzystne cechy tej diety. Pozwala ona zgubić określoną liczbę kilogramów w krótkim czasie, jednak jest niewskazana z uwagi na nieprawidłowe proporcje makroskładników, co z czasem może odbić się na Twoim zdrowiu. Dieta dr Dąbrowskiej trwa ona zwykle do 42 dni, polega na spożywaniu tylko i wyłącznie warzyw i owoców o niskiej zawartości skrobi. To głównie soki, przeciery, surówki, koktajle. Dieta cechuje się wysoką zawartością przeciwutleniaczy, witamin i minerałów, a także wody i błonnika. Przez to reklamowana jest jako świetny sposób na oczyszczanie organizmu z toksyn, a przy okazji odchudzanie. To post bardzo trudny w stosowaniu. Pierwsze dni mogą powodować poważne osłabienie i problemy z koncentracją. Dostarcza bardzo mało kalorii i makroskładników. Rzeczywiście taka postać może korzystnie wpłynąć na układ pokarmowy, jednak lepiej stosować go maksymalnie przez 3-4 dni, raz na kilka miesięcy.
Diety zbyt restrykcyjne pod względem kalorycznym i makroskładnikowym niestety nie mogą być korzystne dla zdrowia. Do tego dieta dr Dąbrowskiej jest zwyczajnie przykra w stosowaniu. Bardzo trudno pić ciągle soki i jeść surówki, kiedy organizm potrzebuje posiłków o zróżnicowanej strukturze i konsystencji, a także smaku. Dieta alkaliczna polega na ograniczeniu produktów kwasotwórczych i spożywaniu głównie tych zasadotwórczych. Uzasadnia się to koniecznością utrzymania równowagi kwasowo-zasadowej, gdyż nadmierne kwasowe pH może prowadzić do wielu poważnych chorób, w tym nowotworów. Dużym plusem tej diety jest spożywanie większej ilości warzyw i owoców, co jest korzystne praktycznie w każdym przypadku. Niestety może przerodzić się w ortoreksję, obsesyjne myślenie o zdrowym żywieniu i analizowanie każdego jedzenia pod kątem składu. Bywa też uboga w niektóre składniki, np. wapń czy potas. A czy jest skuteczna? Nie jest. Nasz organizm sam na podstawie różnych mechanizmów reguluje kwasowość w różnych częściach ciała, utrzymując ją na odpowiednim poziomie. Nie ma możliwości wpływania na ten mechanizm poprzez żywność. W innym przypadku każda osoba żywiąca się nieprawidłowo czy monotonnie umierałaby bardzo szybko z powodu kwasicy czy zasadowicy. Dieta 1000 kalorii to kolejna dieta, która na szczęście straciła już na popularności. Niska podaż kalorii rzeczywiście wpływa na ujemny bilans kaloryczny i tym samym szybką utratę masy ciała. Jednak jest to tylko tymczasowy efekt. Po kilku tygodniach takiej ograniczonej podaży kalorii organizm zaczyna adaptować się do warunków głodowania i wręcz nie dopuszcza do spalania cennej dla nas tkanki tłuszczowej, będącej zapasem energii na takie właśnie ciężkie chwile. Drastyczne ograniczanie spożywania kalorii prowadzi do szybkiego efektu jojo. Organizm stara się nadrobić to, co stracił, gdy tylko uzyska dostęp do większej ilości pożywienia. Dieta sirtuinowa, dieta Adele, zyskała na popularności w 2020 roku, gdy piosenkarka Adele pokazała swoją spektakularną przemianę właśnie dzięki tej diecie. Niektóre badania mówią o rzeczywistych korzyściach tego modelu żywienia na odchudzanie, a nawet utrzymanie młodego wyglądu przez długi czas. Dieta sirtuinowa polega na aktywacji białek młodości, sirtuin, poprzez obniżenie podaży kalorii i jednoczesnym zwiększeniu podaży produktów przeciwutleniających. Dieta polega więc na drastycznym obniżeniu kaloryczności, spożywaniu tylko jednego posiłku dziennie i koktajli o wysokiej wartości przeciwutleniającej. To dieta dość trudna, może powodować osłabienie, utratę koncentracji, zmęczenie, ale prawdopodobnie rzeczywiście pomaga schudnąć. Nie zaleca się jej jako długotrwały model żywieniowy, chociaż lżejsza, mniejsza kaloryczna dieta w połączeniu z wysoką zawartością przeciwutleniaczy rzeczywiście brzmi jak coś korzystnego.
Nawet do stosowania przez całe życie. Dieta zgodna z grupą krwi polega na wykluczeniu produktów niesprzyjających danej osobie z uwagi na to, jaką grupę krwi ona posiada. Może okazać się korzystna dla wielu osób, szczególnie że w wielu przypadkach powoduje wykluczenie niekorzystnych dla zdrowia składników, takich jak przetworzone czerwone mięso, tłuszcze, trans czy duże ilości cukru. Jednak dieta ta nie uwzględnia indywidualnego zapotrzebowania na składniki odżywcze wynikające z płci, wieku, aktywności fizycznej czy stanu zdrowia, więc może być niedoborowa. Nie ma diety idealnej dla każdego, tak jak nie ma ubrania, które idealnie leży na każdej osobie, dlatego zanim zaczniesz stosować którąkolwiek z modnych diet poleconych przez koleżankę lub znalezionych w internecie, skonsultuj się z dietetykiem lub przeczesz internet w poszukiwaniu badań naukowych potwierdzających jej skuteczność, zamiast bazować tylko na wyrywkowych opiniach randomowych osób z sieci. W tym odcinku to by było na tyle. Jak zwykle zachęcam do wspierania mojej platformy motywator.tv. To jest platforma, która pomoże zmienić Ci nawyki żywieniowe. W 3 dni nauczę Cię więcej na temat zdrowego odżywiania, niż byś się uczył we własnym zakresie. Tam masz dostęp do jadłospisów, kursów wideo, e-booków. To jest cały kombajn do zmiany nawyków żywieniowych. Więcej informacji macie w opisie. Do zobaczenia.